Witam w sobotni poranek po raz kolejny. Dzisiaj znowu będzie o samochodach. Jest na dworzu, już jest zima, trochę, trochę śniegu nawet spadło. Tak szaro, ponuro, więc y, postanowiłem już nie czekać nawet do, do popołudnia, tylko zacząć nawijać. No, polubiłem te, y, te nasze spotkania, mówię nasze, tak żartobliwie, bo ja gadam do telefonu, ale się, prawdę mówiąc, przyzwyczaiłem się, nauczyłem się i bardzo, yy, że tak powiem, dobrze mi się gada, bo patrząc w telefon, tak jakbym widział swoich oglądających. Więc pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Dzisiaj, a nie bez powodu się tak ubrałem dzisiaj, trochę śmiesznie, bo yy, będę, historie będą z początku lat dziewięćdziesiątych, a to taki kulto, kultowy strój był na początku lat dziewięćdziesiątych. Zresztą pod koniec odcinka powiem dokładnie, dlaczego taki założyłem. Więc tak, dzisiaj będzie o Mercedesach. W Mercedesach będzie, no o sto piętnaście nagrywałem oddzielny odcinek, więc wspomnę tylko, że to był pierwszy mój Mercedes sto piętnaście kupiony od taksówkarza z Warszawy. Później następny Mercedes sto dwadzieścia trzy, beczka tak zwana, też był kupiony od taksówkarza z Warszawy. I mm, wprawdzie taksówkarze y, nie byli w tamtych czasach lubiani, bo to tak nawet złośliwie nazywali ich złotówa. Taksówkarze to złotówa, teraz cinkciarze i badylarze, to były takie trzy grupy, dygresja od samochodów, trzy grupy y, społeczne, trzy zawody, które były bardzo dobrze sytuowane. Dobrze sytuowane i, i tak raczej przez społeczeństwo nielubiane, bo zazdrościli im się. Dobrze powodziło. Na postojach taksi było zawsze pełno ludzi, oni mogli wybierać, przebierać, ustalać stawki. Natomiast no, cinkciarze wiadomo, bo oficjalnie nie można było walutą handlować. Badylarze, dlatego że to byli tacy, którzy mieli szklarnie. Szklarni było mało, z zachodu nie przywożono ani kwiatków, ani owoców, a tych ani warzyw, więc dobrze im się powodziło. No, najbardziej, naj, zno, dalsza <laughs> dygresja. Najlepiej wychodzili na kwiatkach, ale niestety ci, co uprawiali, to wiedzą, że jak był jakiś taki limit, że ktoś miał szklarnię, to musiał oprócz kwiatów uprawiać również warzywa. Takie były takie nakazy, że tak powiem, rządowe. No ale dobra, wracamy do samochodów. sto piętnaście od taksówkarza czerwona i sto dwadzieścia trzy od też od taksówkarza z Warszawy. I ja akurat uważam, że samochody od taksówkarzy są dobre. Dlaczego? Wprawdzie mają duży przebieg, ale taksówkarze dbali o samochody. Dbali, wymieniali olej, wymieniali klocki i te samochody były z dużym przebiegiem, ale sprawne. Jeden i drugi Mercedes miał naprawdę no, po milion kilometrów prawie.
No i sto piętnaście, wiesz, jak oni załatwiali sobie te Mercedesy taksówkarze, trudno powiedzieć, bo wtedy nie można było z zachodu oficjalnie sprowadzić yy, sobie Mercedesa, ale jakoś tam załatwiali, wiesz, że tak powiem, od albo po znajomości, albo odkupowali od innych yy, prominentów. W każdym bądź razie yy, nie, jeśli chodzi o jakąś tam awaryjność, to wiele tu nie powiem, bo te samochody się nie psuły. Naprawdę, jedyną wadą tych samochodów była korozja. Specjalnie tak robiono, bo gdyby nie korozja, to biznes by się nie kręcił, one jeździły wiecznie. I w sto piętnaście, i w sto dwadzieścia trzy to tylko, tylko na korozję mogę narzekać, więcej na nic. No i sto piętnaście silnikowo, silnik jeden i drugi, miałem sto piętnaście dwieście D, dwa, dwa litry D i sto dwadzieścia trzy miałem dwie sztuki, to też były dwulitrowe diesle i później miałem jeszcze benzynową beczkę, to tam chyba dwa i pół litra benzyna była już, nawet dokładnie nie pamiętam. No więc sto piętnaście różniła się tylko, no wiesz, lampami się różniła i tym, że zawieszenie przednie miała trochę inne, trochę takie starsze, miała, miała takie podobne do Żuka, niestety przestarzałą konstrukcję. Natomiast sto dwadzieścia trzy już zawieszenie przednie miało takie fajne i nietypowe. Ci, co jeździli, to wiedzą, że w Mercedesach w beczce, chociaż to samochód bardzo długi, ale na zakręcie koła się trochę przy ostrym skręcie, koła się lekko kładły. Tam była taka kość, to nazywali, albo kolano, taki aluminiowy yy, no, sworzy na, sworzeń na aluminiowym takim yy, wahaczu. I on tak, tak działał, że te koła się lekko położyły i promień skrętu tego Mercedesa był bardzo mały. Dosłownie na, na normalnej ulicy można było bez cofania zawrócić. Może dlatego taksówkarze też lubili ten samochód, ten model. Zawieszenie było wysokie, więc yy, yy, no, na nasze drogi się nadawało. Tam koło były czternastki, ale na osiemdziesiąt wysokość profil opony, więc yy, ta opona nierówności wybierała częściowo opona. Prześwit wysoki i później wprawdzie nie miałem Mercedesa sto dwadzieścia cztery, tak zwanego bunkra, ale yy, później jak prowadziłem szrot, to miałem, rozbierałem takiego bunkra i okularnika i one przeważnie miały spawaną misę olejową, bo tam już była niżej misa olejowa. Zresztą zapytania były o misę olejową, jak prowadziłem szrot, to, to no, byli chętni, żeby kupić. Natomiast i sto dwadzieścia, sto piętnaście to szczególnie była taka ława, która chroniła misę. W sto dwadzieścia trzy też była ława i misa była tak trochę nad ławą, więc Można naprawdę było po nierównościach jechać. Nawet na ukraińskie drogi się nadawała. I sto piętnastką jeździłem dużo po ukraińskich drogach. sto dwadzieścia trzy nie jeździłem już po ukraińskich drogach, ale po Polsce jeździłem dużo. Miałem hak, jeździłem nad morze, y, tam trochę w sprawach biznesowych. No i y, powiem, że w porównaniu do Żuka to bardzo mi się opłaciło tym jeździć, bo Żuk palił dwanaście litrów, przypuśćmy, i zabierał tonę, ja do Mercedesa zaczepiałem przyczepkę, miałem, którą też, też ładowałem tonę i y, tu palił siedem litrów ropy, a tam dwanaście benzyny. W dodatku ropa, czyli olej napędowy, y, to w tamtych czasach był dużo tańszy od benzyny. I poza tym można było kupić na lewo. Więc jeździło się naprawdę tanio w porównaniu do benzynowych aut, dlatego na wsi popularne były bardzo diesle. Do dzisiaj są popularne na wsi, w mieście mniej. No więc sto dwadzieścia trzy to tylko korozja, resztę to naprawdę samochody super. To, ta biała beczka, którą kupiłem pierwszą, kosztowała bardzo drogo, prawdę mówiąc, bo wtedy Mercedesy w ogóle były drogie, no co, co tu dużo mówić, nie, nawet w tej chwili pięcioletni Mercedes to kosztuje. Yy, więc yy, no, marzył mi się silnik dwieście czterdzieści, dwa i cztery D, ale te były jeszcze droższe, tam był pięciocylindrowy silnik, czy nawet trzysetki. No w każdym bądź razie trzysetki to już trochę więcej paliły. dwieście czterdzieści były takie naj, najbardziej poszukiwane, naj, naj, najdroższe w zakupie. No ale nie starczyło mi pieniędzy na dwieście czterdzieści i tak, tak byłem szczęśliwy, chociaż długo tym Mercedesem nie jeździłem, nie ze względu na, przypuśćmy, na to, że się popsuł, ale tam silnik tak ładnie pracował, że trafił się y, kolega, który jeździł dużo do Belgii, jeździł z lawetą do Belgii. No i tak mu się ta praca silnika podobała, że naprawdę dobrze mi zapłacił. Kupił ten ode mnie tego Mercedesa i naprawdę zrobił kilkadziesiąt kursów do Belgii z powrotem z lawetą. Chociaż ten silnik dwieście to do lawety taki trochę był za słaby. Więc jeździłby tym do końca życia, bo na silnik naprawdę chodził idealnie do końca, ale samochód się przełamał. Wiesz, korozja to raz, laweta to dwa i z tyłu pod tylną kanapą się po prostu złożył. No tak skończył. W każdym bądź razie yy, poza korozją nie było żadnych awarii. No i sprzedałem Mercedesa, to yy, kupiłem dużego Fiata i no akurat o Fiacie będzie inny odcinek, nie będę o tym opowiadał teraz, tylko pojechałem na giełdę. Giełda była to na nowo powstała giełda na Żeraniu w Warszawie. Była, pojechałem z pracownikiem nawet na tą giełdę, sprzedałem dużego Fiata i trafił mi się okazyjnie, wiesz, spodobał nam się Mercedes Też beczka, taki wiśniowy, śliczny Mercedes, też dwa litry diesel, w dobrej cenie. Kupiłem tego Mercedesa i właśnie o, kupując tego Mercedesa, sprzedający, dwóch facetów sprzedało mi, sprzedawało mi ten Mercedes, tego Mercedesa i byli w takich dresach podobnych. No mogło mi to się, że tak powiem, teraz by mi to się, że tak powiem, skojarzyło trochę, że tak powiem, ze złodziejami, a w tamtych czasach nie, nie pomyślałem, jeszcze byłem młody i naiwny. Kupiłem tego Mercedesa, spisaliśmy umowę, wszystko. Pojechałem do siostry na Chomiczówkę jeszcze pochwalić się. Wracałem z Chomiczówki, zatrzymała mnie policja, taka rutynowa kontrola. No i w tej chwili bez powodu czasami zatrzymują, a wtedy to szczególnie jeszcze jak zobaczyli jakąś tam, wiesz, Mercedesa, wypasioną furę, gdzie większość to jeździła dużych Fiatów i maluchów, to schaltowali mnie. No i zaczę-, zaczęli szczegółową kontrolę. Ja jeszcze gdybym był cicho i skromnie, a ja zacząłem tam trochę pyskować, że, że tak powiem, że do domu mi się śpieszy, no to oni zrobili dokładne badania i w tamtych czasach, no wspomnę o tym, w dowód rejestracyjny wpisywało się silnik, był numer silnika i numer nadwozia. Wprawdzie nie było internetu, ale policjanci już wtedy mieli radio i sprawdzali, że to przez radio, sprawdzali, czy samochód nie jest kradziony. No i sprawdzali, czy nie jest kradziony i okazało się, że samochód nie jest kradziony, ale silnik w tym samochodzie jest kradziony. Numery silnika gdzieś tam widnieją w ewidencji y, tych kradzionych. No i jeszcze w dodatku ja tu byłem niepokorny, to oni proszę jechać za mną, jedziemy na posterunek, Mercedesa na parking, wiesz, mój pracownik, rozumiesz, autobusem do domu, a mnie na dołek. Jutro będzie otwarty Wydział Komunikacji, zadzwonimy, sprawdzimy co i jak. No i tu zaczęła się moja przygoda. Paliłem wtedy papierosy jeszcze, no wstyd się przyznać, ale wtedy prawie wszyscy palili. Więc zabrali mi sznurówki, pasek, no sznurówek tam nie musieli, bo miałem jakieś yy, te klapki. No i yy, zapałki. Kazali mi oddać zapałki, ale na szczęście miałem dwie paczki zapałek. Oddałem jedną paczkę, druga mi została. Papierosy i zapałki, myślę sobie, no trudno, siedzę na tym dołku, mam papierosy przynajmniej. Stary, to wiesz, no. Zamknęli mnie na, na, w piwnicy do aresztu. To, <laughs> no, wspomnienia mam niesamowite, bo tam nie było żadnego koca, żadnej poduszki, nic, tylko taka drewniana prycza. I yy, no, pod głowę to służyły klapki mi, czy tam jakieś buty, tenisówki, które miałem, to służyły mi jako poduszka. No ale myślę, no trudno jakoś, trzeba siedzieć, sprawa się jutro wyjaśni. Mam papierosy, wytrzymam. No i najciekawiej było, że tak przywieźli, przynieśli mi na kolację y, kawę, czarną, niesłodką kawę i kromkę chleba z malutką odrobinką masła, margaryny pewnie jakiejś.
Więc myślę sobie, no fajnie, no jeść mi się na razie nie chce, bo jestem zestresowany, ale może później się zechce. Myślę, zapalę papierosa, popiję sobie kawką i jakoś przeżyję, mam całą paczkę papierosów. No więc, ale jakie było moje zdziwienie, gdy po dziesięciu minutach przy, przyszli i zabrali mi to. Więc przypuśćmy, nie wypiłeś, to nie. Trudno. No więc już pierwszy, pierwszy dodatkowy stres. No ale jakoś tam przemęczyłem się przez tę noc. Naprawdę noc była długa, bo nieprzyzwyczajony jestem do, że tak powiem, do małych pomieszczeń. No i więc tak trochę leżałem, trochę chodziłem, wiesz, z kąta w kąt, chociaż pomieszczenie mało. No na, ran, na drugi dzień rano, nie, niekoniecznie rano, tam koło dziewiątej przesłucha, wzięli mnie na przesłuchanie, wszystko dokładnie musiałem opowiedzieć, od kogo kupiłem, na, jak wyglądał sprzedający właśnie, dwóch było sprzedających, wszystko dokładnie opowiedziałem im. Ale myślę sobie, dlaczego mi to? Dlaczego oni pytają? No dobra, i myślałem, że mi wypuszczą po przesłuchaniu, oni mnie znowu na dołek i znowu, przypuśćmy, od dziewiątej gdzieś tam do godziny czternastej nadal siedzę, nie wypuszczają mnie. Jak mnie zatrzymali o szesnastej, przypuśćmy, to i wypuścili o szesnastej na drugi dzień. Gdzieś tam pierwsza, druga, znowu mnie wzywają na przesłuchanie. Już przesłuchuje mnie inna osoba, kobieta tym razem. I dokładnie wszystkie te same pytania mi zadają. Te same pytania, jak wyglądał sprzedający, jak był ubrany, gdzie, kiedy, co. No wszystko wypytał. No ale ja to wszystko bardzo precyzyjnie zapamiętałem tych sprzedających dokładnie, jak wyglądali, jak byli ubrani. Dwa razy opowiedziałem bardzo precyzyjnie. No i wypuścili mnie. Wypuścili mnie, wypuścili mnie, samochodu nie oddali, powiedzieli, że tak. Silnik jest kradziony, papiery są lewe. Właściciel, co jest w dowodzie rejestracyjnym, nie istnieje. To była jak rejestracja koszalińska, pamiętam. No w każdym bądź razie samochód na, już na ten e, oficjalny parking policyjny. No ja miałem tam z Żoliborza niedaleko na Chomiczówkę do siostry. To bardzo, że tak powiem, tak czy inaczej, chociaż straciłem Mercedesa, ale bardzo się ucieszyłem, że jestem na wolności. I po tej kromce na drugi dzień rano przynieśli mi też kromkę chleba i kawę, tym razem z odrobinką tego marmolady. No to już, już rano wypiłem i zjadłem, myślę sobie, bo zaraz znowu zabiorą. No ale i tak byłem głodny, zestresowany, więc jak wyszedłem z tej, tego posterunku, to już pieszo, żeby się rozruszać, zasuwam do siostry pieszo sobie y, tam tym Żoliborzem i pamiętam, że trafiłem na głodny byłem na smażalnię ryb.
Wtedy było sporo smażalni. Jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych smażalni ryb było dużo, dlatego że Polska miała swoich rybaków, takich tych przybrzeżnych, którzy pływali kutrami. O, na marginesie powiem, bo tam jeździłem, po, że tak powiem, handlowałem z nimi trochę. Przeważnie w tych kutrach takich przybrzeżnych mieli silniki od Ursusa, ale spotkałem też taki kuter z silnikiem od Mercedesa beczki. No to już powiem Ci, to już był kuter pościgowy, bym powiedział, w porównaniu do tych dwucylindrowych Ursusów. No to taka dygresja e, związana z Mercedesem. Więc zamówiłem sobie podwójną porcję jakiejś tam flądry i dwa piwa. O Boże, jak to mi smakowało. Pamiętam, będę pamiętał do końca życia smak tej ryby i tego piwa. No cudownie, czułem się przeszczęśliwy. Wypiłem dwa piwa, zjadłem dwie porcje ryby. To szedłem pijaniutki do siostry, lekko wstawiony do siostry szedłem, ale szczęśliwy. No wróciłem tym y, autobusem do domu. No i powiem, wzywali mnie później jeszcze do grafologa. Musiałem sprawdzić, czy ten podpis na umowie nie jest podrobiony przeze mnie. I w sumie ta procedura trwała rok czasu, prawie rok czasu stał ten Mercedes na parkingu. Oddali mi go, sądu nie było, ale bez prawa rejestracji mi to oddali. Rozebrałem go później na części. No to taki trochę była historia z dreszczykiem tego Mercedesa. No ale nie, nie odechciało mi się Mercedesów, bo trafiła się okazja, też pol, od policjanta kupiłem, tym razem to już Mercedes był pewny. O, ten kupiony od policjanta z Milejczyc. I był totalnie rozbity, zwłaszcza przód miał lewą, lewą przednią stronę, miał tak zmasakrowaną, miał nieźle. Ale jakoś tam domowym sposobem tutaj w stodole żeśmy go lebiodką rozciągnęli, poszpachlowali i, i w każdym bądź razie jakoś doprowadziłem do stanu trochę, że tak powiem, wiadro szpachli, no i samochód był, to był benzynowy samochód, dużo nie, nie jeździłem, bo benzyna była droga. Benzynowy samochód, ale, no ale śliczny, czarny. On był, ten policjant kupił go z B O R u, Biuro Ochrony Rządu, Ochrony Rządu. Więc czarny, śliczny, no taki prestiżowy samochód był. Ale też miał korozję, dużo szpachli w dodatku ja tam włożyłem. Więc sprzedałem go szybko, ze względu na to, że obawiałem się, że ta korozja wyjdzie i już mi nikt go nie kupi, bo będzie widać rdzę. A tam było pod spodem naprawdę dużo rdzy, że tak powiem, zakitowanej.
No więc y, pozbyłem się, sprzedałem go dobrze, szczęśliwy, że się pozbyłem, bo myślę sobie, oj, przejdzie rok, dwa, to klient będzie mnie przeklinał, że takiego, że tak powiem, złoma mu wcisnąłem. Jakie było moje zdziwienie, gdy ja go po dziesięciu latach spotkałem w Bielsku Podlaskim na mieście, na ulicy i jeździł i całkiem nieźle wyglądał. Myślę sobie, niepotrzebnie spanikowałem, no ale z drugiej strony dobrze, że facet nie narzeka. No to tyle o Mercedesach. Co by tam jeszcze o tych Mercedesach wspomnieć? No mówię, przy technicznych spraw, nie, przy technicznych, o, jeśli chodzi o techniczne sprawy, nie będę się wypowiadał, bo to się nie psuło. To się nie psuło. Tam jedynie przy dużych mrozach były problemy z uruchamianiem. No to w którymś jednym z nich to miałem grzałkę, pamiętam. Także, ale tam jak dobry silnik, to do minus dwudziestu palił. sto piętnaście miała takie ciekawe zapalanie. Mam tu w jednym z traktorów takie, takie świece, że pociągało się za taką dźwignię i czekało się bardzo, bardzo długo i dopiero piąta świeca żarowa w kokpicie normalnie za tego zajarzyła się do papierosa, można było od niej przypalać, do czerwoności. Jak się tamta za tego zaświeciła do czerwoności, to wtedy pociągało się mocniej i on się uruchamiał, a gasiło się odwrotnie, wpychając tą dźwignię. To, to było takie mechaniczne gaszenie pompy wtryskowej, wiesz, wyłączanie pompy wtryskowej. No więc trochę z uruchamianiem były problemy, ale poza tym prowadziło tylny napęd, to prowadziło się naprawdę cudownie. Dało się, długi samochód, dało się, jak był jakiś poślizg, a ja byłem jeszcze wtedy młody, to, to dało się kontrować. Chociaż raz nie zdążyłem na śliskiej nawierzchni i miałem niewielką przygodę, wpadłem do rowu, ale było dużo śniegu wtedy i tak tylko na śliskiej nawierzchni obróciło mnie. Jechałem dość długo tyłem i wpadłem do rowu, ale nic się nie stało. Poczekałem tylko na jadących samochodów. Wtedy ludzie byli bardziej tacy towarzyscy. Zatrzymało się kilka samochodów. Ja włączyłem silnik, oni popchnęli i wyjechaliśmy z tego y, rowu i to, ale później już jeździłem wolniej. Więc dzięki za oglądanie. Następ-, jutro będą następne odcinki. No i a jakie samochody, to zagadka, ale też z początku lat dziewięćdziesiątych. Będzie tych odcinków sporo, także jeszcze Was zanudzę. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.